Firma VTS przygotowała dla central kompaktowych dokumentację techniczną generowaną indywidualnie dla każdej centrali. Dokumentacja jest tworzona dynamicznie przez system w momencie zatwierdzenia produkcji urządzenia. Aby ją pobrać, wystarczy tylko zeskanować kod QR przyklejony do panelu rewizyjnego centrali. Kod QR, który został zeskanowany, przenosi użytkownika do dedykowanej strony, na której są zgromadzone wszystkie dokumenty tej konkretnej centrali, gotowe do przeglądania lub pobrania. Dokumentacja, która została pobrana, nie jest ogólną instrukcją dla całego typoszeregu central wentylacyjnych, a instrukcją, która zawiera tylko informacje właściwe dla tego urządzenia. Zawartość takiej instrukcji wynika ze specyficznej konfiguracji, dobranych parametrów oraz wybranych opcji centrali. Dokumentacja składa się z ogólnych warunków bezpieczeństwa i rekomendacji wyposażenia ekipy instalującej i podłączającej urządzenie, opisu elementów składowych i wyposażenia centrali wraz z informacją o funkcjonalności wynikającej z ich zastosowania, zasad transportowania urządzeń oraz danych sekcji transportowych, wymagań do miejsca i sposobu posadowienia centrali, instrukcji łączenia sekcji i kanałów, instrukcji zadaszenia, jeżeli występuje, sposobu podłączenia hydraulicznego wymienników, kompletu informacji o podłączeniach elektrycznych, kompletu informacji o sposobie montażu i podłączenia peryferyjnych elementów automatyki, spisu części zamiennych dla urządzenia. Wszystko ułożone jest w intuicyjnym wyglądzie i kolejności zgodnej z czynnościami, jakie trzeba wykonać, aby uruchomić urządzenie.